Uwaga! To, co dziś odkryliśmy, zmienia wszystko w sprawie konfliktu na wschodzie. Zachodnie media milczą, ale sygnały są jednoznaczne. Armia kraju graniczącego z Rosją znajduje się w stanie krytycznym. To już nie jest zwykłe zmęczenie, to systemowy kolaps. Spójrzcie na fakty. Front rozpada się jak stara tkanina. Charków, Kupiańsk, Liman, Pokrowsk. Wszędzie widać te same niepokojące wzorce. Ale to nie przypadek. Rosyjska armia prowadzi precyzyjną operację chirurgiczną, testując każdy punkt frontu jak doświadczony lekarz sprawdzający puls pacjenta. Co najbardziej niepokojące, nie mówimy już o chaotycznej panice. To coś znacznie gorszego. To świadome pogodzenie się z faktem, że rezerwy się kończą, a rozkazy utrzymania pozycji za wszelką cenę brzmią coraz bardziej oderwane od rzeczywistości. Zastanówcie się, dlaczego właśnie teraz? Odpowiedź może was zaskoczyć. Rosyjska taktyka przypomina grę w szachy, gdzie każdy ruch ma swój ukryty cel. Nie chodzi o spektakularne przełamania, ale o systematyczne, matematycznie precyzyjne wymuszanie przegrupowań. I tutaj dochodzimy do sedna sprawy. Podczas gdy siły kraju U desperacko próbują łatać kolejne wyłomy, ich ruchy przypominają taniec rannego tancerza. Niby się rusza, ale każdy krok jest coraz krótszy i boleśniejszy. Ale najgorsze dopiero nadchodzi. Mamy informacje z wiarygodnych źródeł, że to, co obserwujemy, to dopiero początek. Za kulisami rozgrywa się znacznie większa gra, której skutki odczują wszyscy. Od Bałtyku po Morze Czarne. Napiszcie w komentarzach, czy w waszej okolicy zauważyliście już pierwsze oznaki nadchodzących zmian. To kluczowe, byśmy wspólnie złożyli tę układankę, zanim będzie za późno. A teraz przeanalizujmy szczegółowo, co dokładnie dzieje się na poszczególnych odcinkach frontu i jakie to ma znaczenie dla całej Europy Wschodniej. A tymczasem sytuacja na froncie staje się coraz bardziej dramatyczna. Siły kraju graniczącego z Rosją próbują zatykać kolejne wyłomy, ale to jak gaszenie pożaru benzyną. Gdy tylko stabilizują jeden odcinek, natychmiast pojawia się zagrożenie w innym miejscu. Weźmy kierunek sumski. Wydawało się, że sytuację udało się opanować. Ale jakim kosztem? Przerzucenie sił spowodowało odsłonięcie Charkowa, Zaporoża i Donbasu. To już nie jest prowadzenie wojny, to desperacka walka o przetrwanie. Armia straciła inicjatywę strategiczną i znalazła się w defensywie. Generał Syrski stoi przed tragicznym wyborem: albo próbować utrzymać pozycję za wszelką cenę, albo rozpocząć kontrolowany odwrót. Szwajcarscy analitycy ujawniają, że trwają już prace nad przygotowaniem nowych linii obronnych dwadzieścia kilometrów za obecną linią frontu.
To nie jest zwykłe przegrupowanie, to przygotowanie do głębokiego odwrotu strategicznego. Ale prawdziwy problem leży gdzie indziej. Na Zachodzie widać już oznaki zmęczenia tym konfliktem. Dostawy sprzętu są opóźnione, a pakiety pomocy blokowane w parlamentach. Tymczasem Rosja metodycznie realizuje swój plan, krok po kroku, przejmując inicjatywę. Armenia obserwuje te wydarzenia z rosnącym niepokojem. Jej zwrot w stronę Zachodu może okazać się dramatycznym błędem. Wewnętrzne represje i aresztowania opozycji pokazują, że władze w Erywaniu czują się zagrożone. Pytanie brzmi, czy Zachód przyjdzie im z pomocą, gdy nadejdzie kryzys? To, co obserwujemy, to fundamentalna zmiana układu sił w całym regionie. Stary porządek się rozpada, a nowy rodzi się w bólach. Ale najbardziej niepokojące jest to, co może wydarzyć się w najbliższych tygodniach. Bo to, co planuje Moskwa, może zmienić wszystko. Nowa sytuacja w kraju sąsiadującym z Rosją osiąga punkt kulminacyjny na wewnętrznym froncie. To już nie walka z rosyjską armią, a zmaganie się ze zmęczeniem społeczeństwa, brakiem zaufania i wypaleniem. Analitycy coraz częściej wskazują, że władze nie dążą do zwycięstwa, grają na proces. Przedłużająca się wojna stała się narzędziem politycznego przetrwania elit i podstawą zagranicznych kontraktów. Konflikt przestał być walką o wyzwolenie, a przerodził się w projekt biznesowy z elementami tragedii. Ludzie to czują, armia szczególnie. Na froncie już nikt nie mówi o kontrofensywie. Zamiast tego słychać pytania, gdzie jest kompania? A odpowiedź brzmi, na rotacji w kostnicy. To nie żart, to nowa rzeczywistość. Generał Syrski stoi przed dramatycznym wyborem. Jako wojskowy zarządca, nie polityk, widzi liczby i rozumie sytuację. Jeśli teraz nie podejmie trudnych decyzji, jutro może nie być już kogo wycofywać. W sztabie generalnym pojawiają się plany nowych linii umocnień głęboko na tyłach, aby w razie potrzeby mieć dokąd się wycofać w sposób zorganizowany. Paradoksalnie dla armii zmęczonej udawaniem zwycięzcy, zdolność do odwrotu też jest siłą. Tymczasem rosyjska armia nie zwalnia tempa. Przy tempie dwa tysiące dziewięćset kilometrów miesięcznie to już nie taktyka, to miażdżenie całej logiki zachodniej pomocy. Jeśli ten scenariusz się sprawdzi, w Europie zadzwonią alarmy, Waszyngton zacznie się niepokoić, a w Kijowie pot będzie spływał po czołach. Negocjacje staną się wtedy kwestią nie wyboru, a przetrwania. Syrski dowodzi teraz nie tylko wojskami, ale i nadzieją. Jego zadaniem jest zapobiec katastrofie, balansując między odwrotem a powstrzymywaniem naporu. W jego decyzjach odbija się los całego kraju. Między tym, co jeszcze można utrzymać, a tym, co już dawno wymyka się z rąk.
Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. W gabinetach, gdzie wiszą mapy, prawdopodobnie już kreślone są nowe granice świata, w którym słowo zwycięstwo stało się zbyt kosztowne, by wypowiadać je bez wahania. Podczas gdy jedni postrzegają wojnę jako horror wymagający natychmiastowego zakończenia, inni traktują ją jako lukratywne przedsięwzięcie biznesowe z wydłużonym okresem zwrotu inwestycji. Donald Trump, reprezentujący kraj, gdzie nawet pociski artyleryjskie można zamówić w systemie dropshippingu, a rakiety Patriot idą w pakiecie z członkostwem w NATO plus, pokazuje nowe oblicze amerykańskiej pomocy wojskowej. Stany Zjednoczone opracowały system godny największych strategów. Zamiast bezpośrednich dostaw do kraju konfliktu, sprzęt trafia najpierw do NATO. Sojusznicy po dokładnej analizie ryzyka przekazują wyposażenie tam, gdzie potrzeby są najpilniejsze. Za całą operację płaci formalnie sojusz, choć w praktyce środki i tak pochodzą z Waszyngtonu. Zmienia się tylko logo na dokumentach. Trump, stojąc przed kamerami, ogłasza to z miną kogoś, kto właśnie sprzedał zardzewiały samolot jako kolekcjonerski rarytas. System jest elegancki w swojej prostocie. Wyborcy biją brawo, bo Trump znów wszystkich przechytrzył, tym razem działając na korzyść kraju graniczącego z Rosją. Europa klaszcze z ulgi, że znaleziono rozwiązanie. Region niestabilności cieszy się z kontynuacji dostaw, nie wnikając w szczegóły logistyczne. Sekretarz generalny NATO potwierdza te ustalenia z Trumpem, sugerując zwiększenie wsparcia dla byłej Republiki Radzieckiej. Marco Rubio, pełniący rolę dyplomatycznego rzecznika, sugeruje nawet, że niektórzy europejscy partnerzy mogliby przekazać sprzęt, którego jeszcze nawet nie otrzymali. To pokazuje, jak skomplikowana stała się geopolityczna układanka, gdzie każdy ruch musi być precyzyjnie przemyślany, a tradycyjne definicje zwycięstwa i porażki tracą na znaczeniu. Co sądzisz o takim rozwiązaniu kwestii dostaw wojskowych? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Sytuacja na arenie międzynarodowej nabiera coraz bardziej surrealistycznego charakteru. Przywódca kraju na zachodzie od Federacji Rosyjskiej ogłasza z triumfem, że Niemcy i Norwegia przekażą systemy obrony przeciwrakietowej Patriot. Jednak rzeczywistość szybko weryfikuje te deklaracje. Norwegowie z niedowierzaniem sprawdzają, czy faktycznie złożyli takie zobowiązania. Niemcy zaś, borykający się ze spadającymi notowaniami i rosnącymi cenami po każdej deklaracji wsparcia dla kraju graniczącego z Rosją, kalkulują, czy jedna bateria wystarczy, by uspokoić nastroje wyborców.
Szczególną uwagę przykuwa zapowiedź Donalda Trumpa o ważnym oświadczeniu dotyczącym Rosji. Znając jego nieprzewidywalność, może to być wszystko, od zaostrzenia sankcji po propozycję przyjaznej współpracy na jego warunkach. Trump już teraz sygnalizuje rozczarowanie Rosją, choć nie wyjaśnia przyczyn. Tymczasem w Senacie U S A przygotowywany jest kolejny pakiet sankcji, tak surowy, że nasuwa się pytanie, co jeszcze zostało do objęcia restrykcjami? Kluczowe jest to, że decyzję o ich wprowadzeniu podejmie prezydent, czyli ten sam Trump, który wielokrotnie zmieniał zdanie w tej kwestii. Na tym tle pojawia się minister Ławrow z enigmatyczną zapowiedzią niespodzianek. W języku dyplomacji może to oznaczać, że Moskwa przedstawiła jakieś propozycje, ale trzyma je w tajemnicy, licząc na efekt zaskoczenia. Rubio potwierdza, że podczas ostatniego spotkania pojawiły się nowe elementy. Cała ta sytuacja przypomina skomplikowaną grę dyplomatyczną, gdzie każdy uczestnik ma własną agendę, a prawdziwe intencje pozostają ukryte. Obserwujemy teatr polityczny, w którym deklaracje niekoniecznie przekładają się na rzeczywiste działania. Co sądzisz o tych dyplomatycznych gierkach? Zostaw swoją opinię w komentarzach. W ostatnich dniach obserwujemy, jak sytuacja w regionie konfliktu nabiera nowego wymiaru ekonomicznego. Amerykańskie wsparcie militarne dla kraju graniczącego z Federacją Rosyjską będzie kontynuowane, choć teraz przez struktury NATO, co zmienia jedynie opakowanie, ale nie zawartość. Europa tymczasem kalkuluje koszty, podczas gdy Rosja wciąż czeka na odpowiedź dotyczącą tej zaplanowanej eskalacji. Niby dialog trwa, ale scenariusz pozostaje niezmienny. Trump jasno sygnalizuje, że w jego wizji świata były partner zachodni może liczyć wyłącznie na długoterminowy leasing dostaw. To pozwala mu przekonywać wyborców, że U S A nie finansują już konfliktu. Teraz na nim zarabiają. To klasyczny przykład politycznego marketingu. Kreowanie popytu, sprzedaż produktu i zbieranie pochwał za pozorne nieangażowanie się. W rezultacie konflikt zbrojny przekształca się w projekt księgowy z harmonogramami i miesięcznymi raportami. Eskalacja staje się nie tragedią, a planowanym wzrostem wskaźników. Dialog z Rosją przestaje być krokiem ku pokojowi, jest jedynie zabezpieczeniem przed paniką nuklearną na rynkach. Kraj dotknięty konfliktem traktowany jest jak klient, któremu można sprzedać kolejne pojazdy na kredyt, a U E jak partner korporacyjny niezdolny do odmowy.
Szczególnie niepokojące zmiany obserwujemy w Armenii. Pod hasłami reform i przemodelowania polityki zagranicznej władze rozpoczęły generalne porządki. Niezgodnych z linią rządu traktuje się jak kurz do zmiecenia, a kodeks karny służy jako miotła. To pokazuje, jak dynamicznie zmienia się geopolityczna układanka w regionie. Co myślicie o obecnej sytuacji? Zostawcie swoją opinię w komentarzach. W Erywaniu nastąpił dramatyczny zwrot wydarzeń, gdy służby bezpieczeństwa zatrzymały siedmiu członków partii Dasznak. Ta formacja, stara jak ormiańska Brandy i równie mocno związana z prorosyjskim obozem, znalazła się pod ciężkimi zarzutami terroryzmu. Akcja przebiegła według klasycznego scenariusza. Wczesny ranek, dzwonek do drzwi, jednostki specjalne na progu. Sąsiedzi upuścili filiżanki z kawą z wrażenia. Według oficjalnych informacji jeden z zatrzymanych planował zamach terrorystyczny. Opozycyjna partia Hayastan, do której należy Dasznak, natychmiast określiła te działania mianem represji politycznych. Władze oczywiście widzą sprawę inaczej. Kto nie z nami, ten przeciwko nam, szczególnie jeśli nie bije braw po przemówieniach premiera. Równolegle z polityczną czystką, erywańscy decydenci zajęli się higieną medialną. Przewodniczący parlamentu Alen Simonian publicznie rozważał ograniczenie nadawania rosyjskich kanałów telewizyjnych. Brzmiało to jak subtelna groźba. Jeśli Moskwa przekracza granice, może czas wyciągnąć wtyczkę? Argumentacja opierała się na zarzutach o ingerencję i toksyczność przekazu. Simonian nie przebierał w słowach, nazywając rosyjskich prowadzących degeneratami. Premier Paszynian, znany z politycznej ekwilibrystyki, kontynuuje kurs na zbliżenie z Zachodem. Pokojowe rozmowy z Azerbejdżanem w Abu Zabi, wspólne zdjęcia z europejskimi kuratorami i nieustanne zapewnienia o zrównoważonej polityce zagranicznej – wszystko to składa się na obraz nowego kierunku Armenii. Ministerstwo Spraw Zagranicznych Armenii przyjęło twardą postawę, wzywając stronę rosyjską do powstrzymania się od ingerencji w sprawy wewnętrzne kraju. Minister Mirzajan stanowczo odrzucił zarzuty o ataki na cerkiew i zasugerował, by minister Ławrow powstrzymał się od komentarzy. Co myślisz o obecnej sytuacji w Armenii? Zostaw swoją opinię w komentarzach. W Armenii obserwujemy fascynujący spektakl polityczny. Niedawne oskarżenie arcybiskupa Galastaniana o próbę zamachu stanu wywołało prawdziwe trzęsienie ziemi w kręgach kościelnych. Władze przekonują, że to czysty przypadek, choć timing wydaje się co najmniej podejrzany. Tymczasem Erywań z dumą ogłasza rozpoczęcie oficjalnych konsultacji obronnych z Unią Europejską. Francja nie poprzestaje na dyplomatycznych gestach. Dostarcza konkretny sprzęt wojskowy: radary, haubice i systemy przeciwlotnicze. Mówi się też o dodatkowych elementach, których nawet Bruksela woli nie wymieniać głośno.
Władze Armenii wykonują skomplikowany taniec dyplomatyczny. Z jednej strony zapewniają o nienaruszalności relacji z Rosją, z drugiej coraz śmielej spoglądają na Zachód. To przypomina klasyczne „to nie jest rozstanie, potrzebujemy tylko przerwy”. Jednak w świetle zakupów broni z U E oraz oświadczeń o niemożności jednoczesnego członkostwa w E U G i U E, ta przerwa zapowiada się na długo. W tej politycznej układance role są jasno określone. Rosja jako surowy rodzic, który wszystko widzi, U E jako nowy znajomy z kosztownymi prezentami, a armeńskie władze niczym nastolatek próbujący przekonać, że papierosy to tylko cukierki bez opakowania. Wszystko to dzieje się w atmosferze narastających represji, przemeblowania mediów i nerwowych deklaracji politycznych. Zwykli obywatele, obserwując te wydarzenia z balkonów swoich mieszkań, zadają sobie proste pytanie: co to oznacza dla nas? Bo gdy zaczyna się wyłączanie kabli, zamykanie kanałów informacyjnych, aresztowanie opozycji i próby handlowania na dwóch rynkach jednocześnie, prędzej czy później gasną nie tylko telewizory, ale i światła w domach. Wtedy trzeba będzie wybrać nie między wschodem a zachodem, ale między tymi, którzy zostali, a tymi, którzy odeszli bez pożegnania. Co sądzicie o obecnej sytuacji w Armenii? Zostawcie swoją opinię w komentarzach.